Choć wydaje się to niedorzeczne, to w czasie wszechobecnego pędu i gnania z miejsca na miejsce, z pracy do pracy, w czasie wstawania o świcie i kładzenia się spać późno w nocy, w czasach, gdy musimy pamiętać o wszystkim, zapominamy o jednej bardzo istotnej sprawie – o odpoczynku. Według statystyk Polskiego Instytutu Psychologicznego coraz większa ilość Polaków rezygnuje z urlopu. Uzasadnieniem jest często zbyt duża ilość obowiązków. Tak być nie może, twierdzi Alicja Jankowska, psychoterapeutka.
Myślę, że warto wyjechać, nawet na weekend, wyjechać nad morze, wyjechać nad zalew, wyjechać nad jezioro, wyjechać do lasu, dlatego że zmiana miejsca zamieszkania powoduje inne bodźce. Tam w takich miejscach, które nie znamy, wypoczywamy zupełnie inaczej. Nie ma tego pośpiechu, nie ma pędu, nie ma samochodów w tylu, bo jeżeli gdzieś stoją, to z boku na parkingu, więc jest przestrzeń przed nami, często jest woda i to powoduje zupełnie inną energię, powoduje zupełnie inny anturaż, więc właśnie w tym innym otoczeniu wypoczywamy lepiej, niż byśmy zostali w domu nagrzanym, gdzie jeszcze trzeba to przełożyć, a to zrobić, a tamto i w zasadzie się męczymy.
Zmiana klimatu przysługuje się naszej higienie psychicznej i nawet kilka dni poza domem odświeżająco wpływa na nasze myślenie, podejście do życia czy podejście do pracy. Powinniśmy więc przynajmniej dwa razy w roku na kilka dni uciec daleko od zgiełku miasta.
Urlop jest oczywiście potrzebny, te dwa, te cztery tygodnie po iluś tam latach pracy, one są jakby obowiązkowe i dobrze jest dzielić urlop na dwa, czyli dwa tygodnie latem i dwa tygodnie zimą. Można też sobie zrobić tygodniowe, cztery razy po tydzień albo dziesięciodniowe wypoczynkowe wyjazdy, ale właśnie najlepiej wyjeżdżać. Jest to potrzebne. Być może, że potrzeba by było więcej, ale pracodawcy się na to nie zgodzą. I
Fakt odpoczynku nie może jednak wyłączyć w naszej głowie zdrowego myślenia, a często w wakacje tak się właśnie zdarza. Jak mówi pani Alicja Jankowska, obserwując młodych ludzi, którzy po alkoholu spędzają swój czas, doszła do smutnych wniosków, że nie wszyscy potrafią bawić się i odpoczywać odpowiedzialnie.
to, co ja widziałam nad zalewem w ostatnią niedzielę, to mnie, we mnie spowodowało gęsią skórę na plecach, ponieważ młode kobiety, mamy po dwudziestce, naprawdę bardzo młode, które miały małe dzieci, z piwem i z papierosem, zdenerwowane, bo te dzieci coś chcą, bo jest gorąco, upał, dzieci są przegrzane, nierozebrane, mamy są w bikini bardzo skąpym, a dzieci są ubrane, więc to nie jest w porządku. Poza tym, no, jeżeli się wypije piwo, to się myśli o tym piciu, a nie o tym, co robi dziecko.
Tydzień czy dwa, nad morzem czy może w górach. Tak czy inaczej urlop każdemu jest potrzebny dla lepszego samopoczucia i by złapać głębszy oddech, na który nie mamy czasu żyjąc w codziennym pośpiechu.